Idziesz za...
Glor.
Witajcie serdecznie w tym odcineczku, gdzie widać pierwszy raz, co widzicie w
Frutto tri.
Nie.
rogu.
Scimpanzini cocosini.
Ja z moim bratem gram.
Dokładnie.
Lirili larila. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Kurczę!
Brr, brr, to pim teraz, Kuba.
Brr, brr, patapim, brr, brr, patapim, brr, brr, patapim, brr, brr, patapim.
Co to jest? Frigo Camelo Buffo Fardello.
Frigo cammello, pofo fratello. Frigo cammello.
A nie, od nowa zaczynam!
Frigo cammello, bufo fardello.
Poczekaj na mnie.
To jest to frigo cammello.
Burr baloni lulilolli. Capibarello cocos.
Brr, brr, patapim.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Poczekaj na mnie.
No czekam. Co to jest?
No to właśnie musisz wejść.
Czekaj, jak to się nazywa?
Elefantucci bananucci. Wa wa wa.
Ale Kuba, nie możesz teraz umarnąć.
Bananelli L L elefantelli.
Kuba, ale teraz nie możesz umarnąć.
Wiem.
Bo inaczej cię cofnie od nowa.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Przestań, no! I przez ciebie weszłam w banana.
Bombombini gusini.
Czekaj na mnie.
Dogonisz mnie.
Nie dogonię.
Trallallero trallallà. Porco.
Powiedziałeś, że widzimy się na końcu, na początku. No więc widzimy się na końcu, bo ja będę wtedy na końcu.
Nie.
Blueberrini. Octopusini. Blu.
O kurczę, to się stanęło się.
Tung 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 sahur. Anomal.
On cię... Jest.
Bo ty też patrzysz na mnie, jakbyś na siebie nie mogła. To się stało. A mogę iść dalej na medium poziomie?
Nie.
Ale jestem już... Przecież zginąłem, jestem na medium.
Nie możesz. Poczekaj.
W filmie.
Chyba gdzieś tu może cię będziesz widzieć. Ty jesteś po tym tung-tungu? Tu jesteś?
Nie. Tepnęło mnie do innego wymiaru.
Nie.
Do wymiaru hard. Czy...
Szympansy.
Mogę iść na medium hard?
Bombardiro crocodilo.
Nie. Weź przestań.
Un fottuto alligatore volante che vola e.
Ja już jestem na tym słoniu.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e.
Jednak już nie. Teraz szympansini. Ja tutaj tepnęła nie na sam początek. Słoniu, Camelo, Drufardello. Flori Flura.
Bombombini Guzini. Tung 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 sahur. No to co tu? Tralalelo?
A skąd wiedziałeś, co tam będzie, skoro nawet nie kliknąłeś w dźwięk?
Dobra, teraz ośmiercinicy, bo.
Nie no, ten odcinek będzie taki nudny, XD, matko.
Teraz tung, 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 sahur. Teraz tung tung. O, jestem. Bombardilo krokodillo. Ballerina cappuccino.
Ballerina cappuccina.
Frigo camelo.
Spioniro golubiro.
Provo fratellino.
Boneca ambalabu.
Abalabu.
Oi oi oi.
Ojej, bobrito bandito?
Obrito bondito?
I bobrito coxerito.
Bobrini coco cossini.
Kokosini.
La
No weź, poczekaj, ja jestem na tym szpirunie Gorbiro.
capu capu cappuccino assassino.
Kino assassino. No weź.
To nie patrz na mnie, tylko patrz na siebie.
A tutaj które? Tutaj to był kameleono. Tutaj cappuccino assassino.
To byś sobie sprawdzała czasem ten dźwięk.
Frigo camelo buffo fardello nel centro del
Bufo Fardello. Nareszcie. Tutaj la vacca Saturno Saturnita.
la vacca Saturno Saturno.
Saturnita. Hej,
Tripi tropi tropa tripa.
Tripi tropi, trupa tripa.
Jest. I to teraz. To by nie było.
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cacto.
Teraz ta sahu.
Ta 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 ta.
Saur.
Marin.
Ri bri.
Bri, brikus, dikus, katikus.
Różowe gadki.
Glorbo.
Frut drillo.
Frutto drillo. Giraffa celeste.
Wiarczo agreste.
Orangutini ananasini. Pup.
Pup. Pupa dupa dupa pupa.
Czekaj, jak to się nazywa?
Garam mararam raraman mararaman. Dan
Madam dum dum dum.
Które to?
ballerina cappuccina?
Nie.
No, no, no. Espressona signora. Con il suo charme, una vera dadora. Espressona signora così seducente.
Mateo! Kuba Mateo! Kuba Mateo.
Chciałem posłuchać tylko.
Mateo.
Matteo!
Mateo! Mateo!
A gdzie teraz?
Top tobi top top tobi top top tobi top.
Top, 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 top.
No nie pokazuj na kamerką, bo mi... Bo widać twój palec.
Top, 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 top.
Bom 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 bom.
Bum, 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 bum.
Bom bom bom. Tigrolini water.
Watermelon.
No, lolo.
Ballerino Lololo.
Ballerino lololo. <gasps> Ja już jestem na tych! Już niedługo jestem na miejscu, Kuba.
No.
No weź nie omijaj mnie, ja byłam pierwsza.
Teraz ja jestem.
Nie, ja.
Czemu?
Bo dziewczyny mają pierwszeństwo. Ja idę już siedzę tobie na ogonku.
O! To będziesz mi pomagać teraz. Z rzeczami, których nie znam.
Już przeszłam.
Ja też, bo śledziłem cię.
Ale nie wolno się.
Przez to nie musiałem się wysilać. Au.
A ja nie umarłam na pierwszym.
Au! Ja gram na telefonie, a ty na tablecie. Poza tym, że od razu. Musimy przejść to...
Jestem na zielonym kolorze.
Osoba, która przejdzie to cała jest Sigmą.
I umarłam. Ale miałeś mi nie deptać po łebie i mnie deptała i poczułam. A ty dlaczego mi deptałeś po ręce?
Nie.
To bolało.
O kurczę.
No kur...
Ja no chyba to przejdę pierwszy.
No poczekasz na mnie?
Tak. Chyba że nie. Poczekam.
No poczekaj, bo zadzwonię do mamy.
Kto wie? Kto wie? No i spadłem.
O! Ale ty wiesz, że ciebie od początku nie cofnie.
Ale...
Myślałam, że tutaj cię cofnie.
Tam dalej jest taki spawn point. No gówno.
Też spadłam.
I nacisnąłem to gówno.
Jeszcze jestem na tych barierach.
Przez to, że czasem nagrywam, mnie to denerwuje.
No weź, jeszcze tam tu nie skoczyłam, a już umarłam.
Coś cały czas umieram. Stał mi w gębie. Co ja miałem zrobić niby? Nie wiedziałem. No!
Jestem za rapetę. No i umarłam.
No i zginąłem.
Ja też zginęłam.
XD.
Ja już siedzę.
Ja muszę grać w innej pozycji po prostu. Czemu mi to muszę? Musi to mi. Czemu ja to muszę zawsze mieć? Gościu, nie stawaj we mnie. No mówiłem, nie stawaj.
No głupie powiadomienie. Jeśli jeszcze raz mi takie powiadomienie wyskoczy, to ja zgłoszę to do prokuratury. Żyrafa czy les? Wierciu agreste. No. Proszę, żebym to przeszedł. Nie, nie, nie.
I ja tam to przedtem to przeszłam.
Jest! Przeszłem!
Weź, mieliśmy nie poczekać. I spadłam.
No ale mi to nie, no to ja nie miałem.
No i muszę od początku. Dlaczego to
<laughs> Mówiłeś, widzimy się na końcu. No to widzimy się na końcu.
No ale ja to powiedziałam, że do mnie, a nie do ciebie.
Piękne wakacje bez Hani.
No weź.
No co? Kąpię się. Mam tam pójść z kijem tung-tunga?
Tak.
Aha, okej. I ci mam wklepać. Halo? Jak ci się bierze? Jak ci się bierze? Pytam się. A, ja nie mogę zabrać. Przez pitoloną grę. Okej, mniejsza. Zabiorę bazukę.
Co? Ale to za robuxy.
No i co mi tam? Wyciągnę sobie z dupy robuxy.
Nie wyciągniesz właśnie.
Jep, jep. Jep. A nie mówię.
Co mówisz? Przecież ty nie masz robuxów.
No.
Jak ty to robisz? Poczekaj, bo czy ty stoisz w tej bramie? Nie widzę cię, Kuba.
Znów strzeli.
Co? U mnie nie szczeliłaś. I spadłam.
Cały czas mi errora wyskakuje. Nie mam robuxów, więc oszukuję grę. Czekaj, drugą stroną będę to robił. Dzięki czemu... Nie no, nie chcę mi szczelić, wiesz? Wiecie widzowie, nie chcę mi szczelić. Sprawdzę na odcineczku. Okej, to by był koniec tego krótkiego.
Nie Nie, bo jeszcze zagramy w kółko i krzyżyk. Zobaczymy, kto wygra.
Nie, no przecież też to już 11 minut trwa. To muszę wrzucić jeszcze dzisiaj na kanał.
Już jestem przy końcu, Kuba.
Okej, to widzimy się na miejscu.
Czy? Przecież już jestem na miejscu.
Nie, tam gdzie mamy biegać. Chodzi mi o to. Widzimy się właśnie w tamtym miejscu.
Okej, jestem przy tym bieganiu. Jakim bieganiu? Kuba, gdzie ty jesteś?
No jestem na miejscu.
Tutaj?
Nie. Tam, gdzie gramy przecież, idioto.
No matko, wyszłam.
Speedę głupka.
Co ja mam na łepie? Łepetynie coś miałam.
Ja już oddaję swój pierwszy ruch. Jestem X-em, ty kółkiem. No. Hania, ty oszukujesz. Wygrałem.
Nie wygrałeś, ja wygrałem. Postawiałem. Girafa Celesta.
Możesz Horrela. Rafa Celeste. Wiarcio Agreste. No ty oszukujesz, kur...
<laughs> No jak ty nie chcesz stawiać?
Okej, tak, teraz się bawimy.
Pa, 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 pa.
Okej, to koniec odcinka, bo Hanka poleciała.